Witajcie, wyglądam dzisiaj tragicznie. Miałam dzisiaj zajęcia na ósmą rano, więc musiałam jechać pociągiem o szóstej jedenaście. Te zajęcia trwały trzy godziny. Przez trzy godziny siedziałam w tej sali, miareczkowałam coś. Zaraz wam powiem, co miareczkowałam. Uwaga. Nastawiałam miano H C L na roztwór K H C O trzy, e, po czym oznaczałam zawartość N A O H. I to wszystko tylko po to, żeby dostać jeden punkt. Ja teraz wierzę w siebie z chemii analitycznej, bo to były ćwiczenia z chemii analitycznej, e, i wierzę w siebie, że jestem w stanie zdać ten przedmiot, bo w pewnym momencie stwierdziłam, że ja chyba tego nie zdam. W sensie w pewnym momencie, w zeszłym tygodniu i przez większość semestru tak uważam, od pierwszych zajęć tak uważam, że ja tego nie zdam, a się okazuje, że jednak może zdam. Zaraz jest piętnasta. Ja dzisiaj sobie kupiłam w Biedronce na obiad zapiekanki Pedro. Ja wiem, że to jest straszny shit, ale ja po prostu nie mam czasu nawet na gotowanie teraz, bo wróciłam i się będę uczyć i cały czas mi łzawią oczy. Nie wiem czemu, ale to chyba od zimna i po prostu ja nie wiem, o co z nimi chodzi. One są jakieś takie wymęczone. Wypadałoby się przejść w ogóle do okulisty. Czasem czuję, że widzę gorzej i nie wiem w sumie, czy ja naprawdę widzę gorzej, czy ja sobie to wymyślam. Zapraszam od razu na herbatę. Herbata biała z pomarańczą i agrestem. Przetestujemy sobie. Okej. Mam ucztę z zapiekankami. Mam dwie piękne papy Pedro. Będę jeść i oglądać coś na YouTubie, bo chyba obejrzę jakiś filmik o redoksach. To będzie dobry pomysł. Uznałam jednak, że będę oglądać filmik o lipidach na jutro, na biochemię. Muszę się nauczyć. I znalazłam coś takiego, bo wpisałam sfingolipidy, bo po polsku wychodzą mi tylko filmiki e, jakieś dla maturzystów, a ja mam zakres pozamaturalny o sfingolipidach, które są tutaj. <clears throat> Więc oglądam filmik po słowacku. Nie potrafię słowackiego, ale z tej minuty trzydzieści zrozumiałam coś. Więc liczę, że dalej też zrozumiem, tylko muszę oglądać to bez przyspieszenia. Witam w kąciku herbacianym. Smakuje mi ta herbata. Daje taki vibe pomarańczy trochę, bo Hmm, pomarańcza i agrest. No to czuć trochę pomarańcze. Jeśli chodzi o zapach, pachnie owocowo, ale całkiem ładnie, więc tutaj bym w obydwu przypadkach dała cztery gwiazdki na, na pięć. Czy ma klimat świąteczny? Nie. Mimo że jest pomarańcza, to według mnie totalnie nie. Czy kupiłabym całe opakowanie? Pewnie tak. Ogólna ocena tej herbatki cztery na pięć. Wydaje mi się, że... Chociaż nie. Nie, nie, nie. Bo ja lepsze herbaty oceniałam gorzej, więc tutaj dam ogólną ocenę trzy i pół na pięć. I wydaje mi się, że to będzie dobre. Witajcie kochani, jestem przetyrana przez ten dzień. Oglądałam rano o piątej, od piątej trzydzieści w sumie, oglądałam koszykówkę Lakers Celtics. W chwili, gdy włączyłam, to była już jakby druga połowa, tam trzecia kwarta coś. I yy, Celtics prowadzili dwudziestoma punktami. I sobie pomyślałam, ja włączyłam, to teraz Lakersi wygrają. I faktycznie zaczęli odrabiać. Skończyło się tak, że musiała być dogrywka, ale na końcu Celtics wygrali, więc yy, chyba się cieszę, chociaż w sumie nie wiem, nie lubię żadnej z tych drużyn, ale Jezu, Davis. On jest tak po prostu piękny, w sensie ja nie wiem, nie rozumiem tego. On mi się podoba tak wizualnie, ale w sumie nie do końca. Taki mam mieszane uczucia co do tego, czy on mi się podoba, czy nie, ale ma taki jakiś vibe, który mnie przyciąga. Herbata na dzisiaj. Yy... Uh-huh. Jakie to są owoce? Malina i granat. Zaraz ją przetestujemy, bo muszę coś wypić ciepłego, bo zaraz mi palce odmarzną. Ta herbata nie pachnie, więc zero. W smaku jest to taka przyjemna herbatka owocowa. Nie wiem, mi smakuje całkiem. Takie trzy gwiazdki. Raczej nie kupiłabym całego opakowania i również nie ma ona klimatu świątecznego, więc jak na razie to chyba tylko jedna lub dwie miały klimat świąteczny. Um, słabiutko, słabiutko. Statystycznie co siódma herbata daje nam klimat świąteczny. Przyznam się, że podejrzałam trochę. W jednym okienku jest grzaniec, więc może to będzie miało klimat świąteczny, serio. Ja już nie wiem, co tu trzeba zrobić, żeby wprowadzić klimat świąteczny. W każdym razie mam jutro dwa zaliczenia. Mam zaliczenie z technologii informacyjnej, czyli będę sobie działać po prostu na komputerze w Excelu. I mam zaliczenie z e, redoksymetrii, o którym gadam tutaj w każdym tym vlogmasie, bo Ja nie ogarniam basy, ale dzisiaj z dziewczynami siedziałam yy, na okienku też między biochemią a fizjologią i wydaje mi się, że ogarniałam już trochę więcej, tym bardziej, że teoria wydaje mi się taka w miarę git. Nie jest aż tak źle, jak mogłoby być. Następne tematy mnie jakoś bardziej przerażają, nie wiem, w sumie. Jezu, mam taki jakiś dziwny stosunek aktualnie do tego wszystkiego. Ale tak, w ogóle zdałam dzisiaj yy, wejściówkę z biochemii i przewidziałam pytania dosłownie na trzy minuty przed tym. Czekaliśmy na zajęcia i rozmawiałam z koleżankami po prostu na temat wzoru kwasu omega trzy, omega sześć, omega dziewięć i tam gadałyśmy o jakimś kwasie omega trzy właśnie i idziemy później na tę wejściówkę i dostajemy pytanie. Kwas omega trzy. No przecież to mnie uratowało tam. Mam nadzieję, że jutro wymanifestuję też pytania na chemię analityczną, bo dwa razy, dwa razy mi się to udało. Look at this gentleman. Dzień dobry. Jest dziś czwartek, czyli ostatni dzień tego vlogmasa. Trzeci dzień tego vlogmasa. Jeszcze jutro. W każdy czwartek w tym vlogmasie jestem pomalowana jakoś ładnie. Ale dzisiaj mi się nie chce. Tak naprawdę mi się nie chce. Mam dzisiaj dwa zaliczenia. Chcę po prostu przeżyć. Mam też tłuste włosy, ale czy kogoś to jeszcze dziwi, że ja ciągle mam tłuste włosy? Wydaje mi się, że nie. Tym bardziej, że teraz noszę czapkę. Więc one są jeszcze bardziej przetłuszczone niż się przetłuszczałam normalnie. Nawet mi się nie chce nic robić. Chcę pójść, napisać to i wrócić do domu, a jeszcze później mam wykład, więc trochę słabo. Ale wczoraj miałam opóźniony pociąg, bo zmieniali nam lokomotywę. Czemu? Nie mam pojęcia. Okej, dzisiejsza herbata. Już widzę, że nie ma szału z nią, bo mamy dzisiaj czarną herbatę zwykłą. Opinia na jej temat? Brak opinii. Widzicie? Chłop się poddał. Kochani, zapomniałam o herbatce, ale wydaje mi się, że to nie jest problem z tego względu, że to zwykła czarna herbata, więc nie będzie jej dzisiaj. I wypijemy ją jutro razem z inną herbatą, która tam jest. Jutro mam zaliczenie z chemii fizycznej, na której nic totalnie nie umiem, a dzisiaj w ogóle na tych dwóch zaliczeniach to ja czuję, że miałam takiego farta, że chyba zdam jedno i drugie. Serio. Ale nie wiem, może nie zdam. I może to jest takie złudne dla mnie, ale wydaje mi się, że serio miałam mega farta. Dostałam łatwiejszą grupę na zaliczeniu z Excela, a jeśli chodzi o chemię, to w sumie Myślałam, że mam wszystko źle z obliczeń, a okazało się, że mam dobry wynik. Więc <laughs> nie wiem też, jakim cudem się to wydarzyło. No ale zarąbiście. Witajcie. Jest piątek, godzina prawie czternasta. Zaraz będę mieć wykład z chemii fizycznej, który trwa czterdzieści pięć minut, a potem mam kolokwium. Wypiłam herbatę z wczoraj, której nie wypiłam wczoraj, czyli tą zwykłą czarną herbatę. No i co mogę powiedzieć? Była to zwykła czarna herbata. Dzisiejsza herbata to herbata borówka i limonka. I mam nadzieję, że zdam to kolokwium, bo Jezu, mój fart wczoraj przekroczył wszystkie granice i wydaje mi się, że ilość farta na ten tydzień już się skończyła. Ale jeśli zdam jeszcze dzisiaj, to będę najszczęśliwszą osobą na świecie. Kochani, zdałam chemię fizyczną. Jest dobrze, jest bardzo, bardzo dobrze. I cieszę się, że nie mam do czynienia z tym przedmiotem aż do końca, aż do końca lutego. I pewnie nic nie słychać, bo czajnik działa. Mam zamiar obejrzeć dzisiaj Zoolandera. Właśnie robię herbatę. I czemu chcę oglądać Zoolandera? Chcę oglądać Zoolandera dlatego, że mega mnie bawią memy na TikToku. I po prostu to jest najlepszy content, jaki mi się przytrafił w ostatnim czasie. Kocham te memy, są turbo śmieszne, więc ja muszę obejrzeć ten film. Uwaga, test herbatki. Pachnie taką jagodą. Yy, mi się to podoba. Hmm, dam temu trzy gwiazdki. Jeśli chodzi o smak, jest bardzo delikatny. Ta limonka jest praktycznie niewyczuwalna. Trzy gwiazdki też. Nie ma klimatu świątecznego. Yy, czy kupiłabym całe opakowanie? Możliwe. Bo ja lubię czasem wypić sobie takie słodkie, chociaż w sumie ona nie jest słodka, ona nie ma jakiegoś takiego mocno wyraźnego smaku, ma po prostu smak herbaty owocowej, ale dla mnie herbaty owocowe są słodkie, bo nie lubię słodzić żadnych herbat, więc jeśli chcę wypić coś słodkiego, to piję po prostu herbatę owocową, bo wiem, że ona będzie słodsza niż zwykła czarna herbata. Ogólna ocena tej herbaty trzy na pięć. Była całkiem git. I tym akcentem chciałabym zakończyć kolejną część vlogmasów. Jak widzicie, zostało nam bardzo mało herbat, więc niedługo już koniec. Całkiem polubiłam nagrywanie tego. W następnym vlogmasie już będzie bardzo świątecznie, bo będę jechać kupować prezenty. Zapraszam na kolejny film. Dziękuję bardzo za oglądanie tego i widzimy się już niedługo. Wszystkiego dobrego dla Was. Pa, pa.